Dobra, idę.
Żyję tak, jak umiem żyć, do utraty tchu. Raz mi gorzej, coraz lepiej, rzucam się gorący mur. I jak w ucieczce, jak w podróży, do zamkniętych pukam drzwi, byle serce nie. I choć nic się nie powtórzy, jeszcze raz sięgam Jest gdzieś niebo jak tlen. Noc krótka sen. O, dom gdzie czeka znów ktoś i gdzie miejsca jest dość dla spóźnionych gości.
Tak fajnie?
Twój rysunek na szkle
Mama, popilnujesz plecaku? Obiecuję, obiecuję.
Idę dalej, żyję prędzej, pragnę, tracę to, co mam. Czas doradcą zły. Wieczorami piszę wiersze, chociaż ty już nie czytasz ich. Biegną wiosny i jesienie, coraz bardziej dzieli nas morze zwykłych spraw. Mam już tylko to wspomnienie, choć i w nim tych jasnych barw. Jest gdzieś niebo jak lek.
Proszę Państwa, odsłoniła nam się już zachodnia panorama miasta. W głębi, ponad dachami kamieniczek, wyróżnia się biała korona Bramy Opatowskiej, jedyna brama, jaka została z murów obronnych Sandomierza. Tych bram było cztery: Opatowska, Lubelska, Zawichojska i Krakowska. Pozostała tylko jedna, właśnie Brama Opatowska. W murach obronnych były też dwie furty wejściowe, z których też pozostała jedna, furta dominikańska, tak zwane ucho igielne, właśnie tutaj od zachodniej strony. Bliżej ponad dachami kamieniczek wyróżnia się biała wieża ratusza, a na pierwszym planie mamy bryłę zamku. Nazywany jest królewskim, ponieważ zbudowany był przez króla Kazimierza Wielkiego. Był jeszcze rozbudowywany, ale nie przetrwał do naszych czasów w tej formie, ponieważ w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku wycofujący się Szwedzi wysadzili go w powietrze, zostało tylko jedno skrzydło. Pierwotnie miał trzy takie skrzydła zwieńczone bramą wjazdową i ścianą kurtynową od strony północnej. Bardzo długo był więzieniem. Po trzecim rozbiorze Polski najpierw Austriacy założyli więzienie, kiedy zaborcy ustanowili granice między sobą na Wiśle. Miasto przeszło w ręce Rosjan, Rosjanie uczynili to samo. W sumie dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku został zlikwidowany i dopiero zaczął się generalny remont i zamku, i otoczenia zamku. Obecnie na zamku znajduje się Muzeum Okręgowe ze swoimi zbiorami. I proszę Państwa, mijamy zamek, następny obiekt katedra. Góruje tutaj nad wszystkimi obiektami na skarpie, zbudowana w czternastym wieku w stylu gotyckim. Budowana była z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego, chociaż w tym wypadku budowana była jako wotum pokutne króla Kazimierza. Ma taki specyficzny wystrój wnętrza. Scenerię katedry tworzą obrazy, które się wewnątrz znajdują. Pięknie prezentują się freski bizantyjskie, które dla Sandomierza podarował król Władysław Jagiełło po zwycięstwie nad Krzyżakami. Jest jedną z czterdziestu bazylik mniejszych w Polsce.
Za katedrą biały budynek z zielonym patynowym dachem, wikariat katedralny, zbudowany w siedemnastym wieku dla potrzeb księży. Księża nadal go administrują. Z czerwonej cegły z czerwonym dachem dom Długosza. Nazwę swą bierze od fundatora budowy, był nim nasz historyk Jan Długosz. Mieści się w nim muzeum diecezjalne. Ten duży, wyeksponowany na skarpie budynek nazywa się Collegium Gostomianum. Jest to szkoła zbudowana przez jezuitów czterysta lat temu. Jako szkoła nadal funkcjonuje. Nazwę swą bierze też od fundatora budowy. Był nim wojewoda poznański Hieronim Gostomski, stąd właśnie szkoła Gostomskiego. Hieronim Gostomski był wojewodą poznańskim, ale też zarazem starostą sandomierskim, stąd właśnie jego związki z Sandomierzem.
Już prawie noc, a w taką ciszę wielki dzwon, kroki słyszę i serce jak na alarm bije tak.
Teraz idziemy na
I to jest
Ale może gdzieś znajdziemy.
Księżycowa
Ale może gdzieś
Jak minął dzień dzisiejszy, jak minął dzień, czy warto się obejrzeć?
Proszę Państwa, w tej chwili trwa, właściwie rozbierany był stary most, most stalowy, budowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy. Pozostały tylko filary po tym starym moście. Stwierdzono, że nie spełnia wymogów. Był to ostatni w Polsce budowany most metodą nitowania. I w tej chwili, jak to się mówi, został pocięty na żyletki. Pozostały filary, które są podnoszone wyżej do góry, ponieważ są dobrze osadzone, do wysokości tego mostu nowego i na nim będzie budowany taki sam most betonowy. Właśnie trwa w tej chwili budowa.
Proszę Państwa, odsłoniła nam się już wschodnia panorama miasta. Ponad dachami kamieniczek najbardziej wyróżnia się górna część ratusza. Jest to renesansowa attyka, nad którą góruje biała wieża ratuszowa. Ratusz zbudowany był w czternastym wieku. Dalej sygnaturka kościoła Świętego Ducha, też kościół z czternastego wieku. Dalej biała korona Bramy Opatowskiej, o której Państwu już wspominałem, jedyna jaka pozostała z murów obronnych. I na samym skraju jeszcze sygnaturka kościoła Świętego Michała Archanioła, jest to kościół seminaryjny. A przed nami w takiej bliskiej perspektywie widoczne wzgórza stromo zboczami spadające w kierunku rzeki. To są nasze sandomierskie góry, nazywają się Góry Pieprzowe. Są to najstarsze góry w Europie, wypiętrzyły się jeszcze w okresie Kambru, około pięciuset milionów lat temu. Zbudowane są z tak zwanych łupków kambryjskich. Właściwie od nich też została przyjęta ta nazwa Góry Pieprzowe. Łupki te wietrzejąc kruszą się w formie takich grudek, granulek szaro-czarno-brązowych, stąd takie skojarzenie z pieprzem. Jeszcze do siedemnastego wieku była używana nazwa Góry Sandomierskie. W skrócie Państwu przybliżyłem te najważniejsze obiekty widoczne z pokładu statku. Dziękuję za uwagę.
Byle było tak, sam jeszcze nie wiem jak, że chcę się bardzo śmiać, po prostu tak. Byle były sny zielone złote dni, byle była ta, do której mówię ty. Byle było tak, jak jeszcze nigdy mi nie było nigdy, nie, nie było tak. Dziewczyny, kto je zna, snuję do nich za listem list. Spotykam je co dnia i chodzę z nimi i nic, i nic. A bywa też nieraz mam, że podam którejś z nich kwiat. A może coś nic jak mgła.
Kamil, czemu tak wyłącza się tak sam? On się wyłącza, ale pan a nie rozłącza.